Witajcie, kochane dzieciaki. Już za kilka dni Boże Narodzenie. Czekamy na to z ogromną radością i dzisiaj ciocia Malwa wymyśliła bardzo fajne prace. Jeszcze zdążymy zrobić piękne ozdoby na choinkę. Mogą być, zobaczcie tutaj na moim stole, różnego rodzaju ozdoby. Mogą być takie, które kupimy, one też są bardzo piękne, na przykład bombka, albo takie kupione aniołki też są bardzo piękne, albo można zrobić samemu. Zobaczcie, tutaj dostałam takiego pięknego bałwanka od dziewczynki o imieniu Eligia, kiedy byliśmy niedawno w Wilnie. Ona bardzo szybko tego bałwanka zrobiła i też w Wilnie jedna z sióstr zrobiła takie piękne anioły i gwiazdki. Wszystko to, co sami zrobimy, jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawe i ma taką inną wartość. A tego anioła to chyba nie zgadniecie. Pierwszy raz powiem o pracy plastycznej, którą zrobiła ciocia Nadia. Takiego pięknego anioła od niej dostałam, sama go zrobiła. I jeszcze jedną rzecz Wam chcę pokazać. Tutaj mamy Mikołaja, którego jakiś czas temu ciocia Malwa robiła z ojcem Remim. Będziecie mieli podlinkowany też ten odcinek. Jeśli ktoś z Was chce zdążyć jeszcze na Boże Narodzenie zrobić takiego pięknego Mikołaja albo anioła z masy solnej, to macie podlinkowany odcinek, a my dzisiaj zrobimy sami piękne ozdoby na choinkę. Zawsze, kiedy zawieszamy to, co sami zrobiliśmy, to jest taka radość serca. Ja powiem Wam, że nawet z dzieciństwa mam jeszcze kilka takich zawieszek na choinkę, które robiłam będąc naprawdę małą dziewczynką. Jak do tego wracam, to mi się przypominają piękne chwile. Więc teraz idziemy do komnaty plastycznej, a tam ciocia Malwa i ciocia Sylwia pokażą nam, jak zrobić fajne, wcale nie trudne ozdoby choinkowe. Pamiętajcie o lajkowaniu i zapraszajcie koleżanki i kolegów, żeby razem z nami byli w naszych komnatach. Idziemy do komnaty plastycznej.
Witajcie, cześć!
Cześć!
Zobaczcie, co my tutaj mamy. Możecie zerknąć na takie wspaniałe ozdoby. One są, powiem Wam, niezwykłe, bo są bardzo leciutkie, ale też mogą być bardzo kolorowe, jakieś ciekawe. Można robić różne zawijaski, wyginanki z tych drucików kreatywnych. Mi się bardzo podobają właśnie te druciki, bo one są po prostu takie, że zawinąć można coś i zawsze coś fajnego zawiesić kolorowego na choince, bo choinka to chyba po prostu słynie z tego, że może wszystko na niej być, prawda?
Mi się ta podoba. No, u mnie najlepsze były cukierki.
Cukierki. Cukierki to są właśnie, cukierki później zostają same papierki, a jak zrobimy takie ozdoby, to <laughs> nikt ich nie zje, prawda?
Tak.
Więc co, zabieramy się do pracy nad takim, żeby zrobić. Może najpierw zaczniemy od co? Od takiego aniołka. Tu mamy właśnie albo taki srebrny, albo tutaj taki biały też. O.
Mogą być różne kolory i potrzebujemy do tego dwóch drucików. To możemy dwóch.
Dwóch.
Tak, wybierz sobie jakiś kolor. Ty bierzesz białe, to trzymaj drugi biały.
Chciałam wziąć biały i srebrny.
A, no to weź, żebyś srebrny miał skrzydełka.
Może mieć.
Okej. To ja sobie też wezmę... A, jest dużo tych białych, to ja sobie zrobię też białego. Będzie dwa białe. O, albo patrz, tu jest jeszcze taki, to będzie mój miał takie skrzydełka. W ogóle. Jeszcze inne. To jest w ogóle jakiś, to jest jakiś w ogóle taki, tak.
Jeszcze inne niż moje. Świecące.
Dobrze, to robimy z tego, na samym końcu zawijamy, żeby było takie kółeczko właśnie, czyli zawijamy, zawijamy.
Kółeczko robimy.
O.
Gorzej jak mi nie wyjdzie kółeczko, tylko jakieś jajko.
Tak. Nie, to tutaj na razie mamy takie kółeczko zrobione. Tak. I teraz tu musimy zrobić taki maleńki właśnie zgięty, tak jakby zaginamy właśnie to nasze zawijanie. Nie wiem, pokaż. Jeszcze raz ci powiem. Tak.
No właśnie, bo to takie malutkie jest, że to tego nie widać.
Taki malutki bierzemy kawałeczek i zawijamy, o. Żeby to była taka aureolka naszego aniołka.
A.
To tutaj jest właśnie taki, o. I tutaj będzie musiało się później włożyć nasz sznureczek, żeby... Czekaj, to jeszcze tutaj wezmę raz, zrobię, o, żeby nam sznureczek się zmieścił, żeby później móc, o, może taką malutką dziurkę zostawimy, żeby później móc zmieścić sznureczek.
U ciebie chyba też nie ma.
Dobra? U mnie też nie ma, ale tu właśnie to jeszcze tak, bo wiem, że ten sznureczek, żeby było łatwiej zmieścić. To możemy zrobić taką malutką, malutką dziurkę na sznureczek, a później to zgnieciemy na samym końcu, jak już będzie.
Ja sobie tutaj zabiorę ten, żeby podglądać.
I później wkładamy paluszek i zakręcamy. Wkładamy paluszek i zakręcamy, żeby był taki otworek. Możemy.
I mamy co? Główkę już mamy.
I mamy główkę i kształtujemy z tego taką sukieneczkę.
Ale szybko.
O.
O.
I pokaż, jak ci tam wyszło. I teraz tak ładnie zrób z tego taką sukienkę. Mhm. Jest tak. Możesz tutaj u dołu wyprostować.
Jest. Właśnie tu można sobie wydłużyć.
Mhm.
O.
Tak, tak.
Będzie miał taką fajną.
Mhm. Sukieneczkę. Bierzemy teraz nasz drugi drucik i też robimy to kółeczko, czyli zawijamy właśnie. Mamy to koło i tak, wkładamy je do naszego aniołka.
Czyli robimy takie hula hop.
Takie hula hop tylko na szyi, słuchaj. <laughs> Hula hop na szyi i tutaj zakręcamy i teraz tak jakby zawijamy te nasze skrzydełka.
I tu.
O.
I już?
I już, o patrz, tutaj u mnie, tak, tylko ja muszę, o, tak równo, żeby były te skrzydełka.
I już mamy aniołka.
I zawijamy, zawijamy.
I możemy sobie uformować te nasze skrzydełka. O, moje takie świecące, pięknie błyszczące.
Moje będą takie.
O, taki kształt. I teraz
Takie, że jak spojrzymy tu, to mamy serduszko.
serduszko masz, tak, piękne. I co teraz? Ucinamy kawałeczek sznureczka, żeby móc też zawiązać. I wtedy...
I tutaj przez tą dziurkę.
Tak, przez tą dziurkę właśnie, co było na początku, taka malutka, przykładam ten sznurek.
O, mam.
Przeszło ci to jest.
Mam.
I wtedy możemy zawiązać i już będzie gotowy aniołek na... Zobaczmy.
Ale szybko.
Patrzcie, ja tutaj nie mogę. O, jest. Idź, przejdź, jest.
O. Ja już mam.
Oj, patrz, wypadło mi. I zawiążesz tam na końcu, tak? I wisi ci.
Proszę.
I teraz możesz tak dogiąć tą aureolkę, żeby była właśnie taka płaska, żeby właśnie fajnie tam wyglądało, tak?
Dobra, tu jest chyba...
O, i tak można ją spłaszczyć. I wtedy, słuchajcie, to już, o, jest.
O.
Jest gotowy aniołek ze sznureczkiem i już może nam wisieć na choince. Twój ma taki fajny ten okrągły też i takie serduszkowe skrzydełka, ale fajne.
Pomój jest taki serduszkowy do dzieci.
Mhm, super, to mamy już takiego aniołka. Super, to teraz możemy zrobić może co? Taki wieniec?
Spróbujemy.
Spróbujemy. Dobra, to bierzemy jakieś kolorki, jakie chcesz.
Ja chcę może takie tutaj. O!
O, taki.
Takie kolorowe.
To dwa musisz mieć też. Mhm.
Dwa takie.
Mhm. To ja wezmę może takie, czekaj, złote? Może niech będzie taki złoty.
Ja mam takie jeszcze adwentowy trochę.
Może być tak. Dobrze. Zaplątamy tutaj te nasze dwa druciki na samej, o tutaj.
Dwa razem, tak?
Tak, tak. I tu będziemy robić, tak, trzyma się.
To mi chyba wychodzi najlepiej.
Wkładamy paluszek, zawijamy, żeby nam powstała taka dziurka. Kolejny paluszek zawijamy.
A to jakoś tak mocno, czy mogą być takie większe, mniejsze, czy jak?
Takie, wiesz co, takie, żeby nam powstawały takie oczka.
Dobra. To ja już wiem.
Mhm. Mhm. I kolejny. I to tak do samego końca. Czyli paluszek 2-3 razy zawijamy.
I już?
I zaraz będzie.
Jak zwykle mnie wyprzedziłaś.
Nie, no słuchaj, tutaj też ci dobrze idzie.
A to jest, można raz w jedną, raz w drugą zabijać, prawda?
Można, tak, bo tutaj to nie ma chyba jakiegoś problemu z tym, ale zobaczmy, powstaje. Tu może być, słuchaj, może być też taka fajna bransoletka, taka na rączkę.
Może być.
Też fajna. Albo taka opaska na szyję też. Też no.
Na włosy też może być. Jak masz takie kilka i łączysz i potem robisz.
I takie fajne, zobaczcie właśnie, taka o, opaska. Też fajna, złota.
Taka księżniczkowa.
<laughs> I teraz księżniczkowa. I teraz tutaj zaplatamy te nasze końcóweczki.
I zobaczmy, teraz powstał właśnie taki nasz, taka może być ze sobą, tak.
Zaplatamy je tu przez tą dziurkę?
Razem ze sobą te końcówki, jak zostały nam, prawda?
A, dobra.
Tak. I bardziej tak, żeby powstał nam ten kształt taki.
To już potem uformujemy pewnie.
Tak, to zaraz zrobimy. Mhm. I tu możemy już zawiązać sznureczek i później dodamy może jakąś kokardkę.
A, już wiem, dlaczego mi się tutaj... Bo tu się nie przekręciło, ale to nie szkodzi.
Nie przekręciło się?
Nie szkodzi.
Mhm. Możemy sznureczek w tym miejscu właśnie jakimś wybranym. O. I zaraz możemy dodać jeszcze kokardkę, albo też takie same też jest ładne. Ale ja jeszcze pokażę, jak zrobimy kokardkę. Pokaż. O.
Mi wyszło coś ciekawego.
Coś ciekawego, ale to tak, możemy wtedy...
Nie wiem co, ale taka ciekawa.
Taki ciekawy twój... Ciekawa kompozycja tutaj, słuchaj. To tutaj dodamy kokardkę i będzie fajnie, tylko zrób sobie zawieszkę tam od góry.
I będzie fajnie. Ale tu.
Tak, tak, od góry. Mhm. Dobra, mamy też zawieszkę i zrobimy kokardkę. Kokardkę zrobimy z połowy drucika. Jaki chcesz kolor do tego może ci pasować? Co myślisz? Jakiś masz pomysł?
No, do fioletowego.
Ja do tego złotego. Ty czerwone weźmiesz sobie. O, no to też może być.
Może czerwony?
O, ty czekaj. To ja też wezmę. To weźmiemy sobie na pół tą jedną.
Dobra.
Mhm. Dobra. Ucinam na pół tego drucika.
Ale to wychodzi, że każdy może mieć swoje ozdoby.
Proszę bardzo. Mhm. I robimy tak.
To by...
Kokardkę robimy, zawijamy taką, robimy taką pętelkę. Zawijamy tutaj właśnie to, żeby nam powstało coś takiego. I teraz to składamy, żeby tak nam się uformowała taka kokardka.
To składamy.
To składamy tak, nie tak, nie tak, do dołu i sama nam tak powstaje ta kokardka, że się tak wywija.
Nie tak. A! Ale wspaniale.
Po prostu tak zawijamy. I teraz tu możemy albo właśnie ją doczepić też na przykład jeszcze jednym kawałeczkiem, takiego o, kawałkiem drucika wtedy.
Czyli to można w ogóle bez kleju robić.
Tak. Tak. No chyba, że mamy klej, tak, jakiś tam na gorąco czy coś, ale tutaj ja zazwyczaj też tak odwracam tak i przyklejam już, znaczy przywiązuję tym, a to, co mi zostaje, to nawet o, do tego to wiązuję.
No ja tutaj tak ładnie, że nawet nie widać.
A, nawet ci nie widać. O, i zobaczmy. Jest. Tada! Sobie wisi. Twoja też jest fajna. No.
To taki płatek śniegu wyszedł.
Mhm.
Z kokardką.
Dobrze, to zostaje nam śnieżynka.
O, ja wiedziałam, że tutaj ciocia Malwa ma jakąś niespodziankę.
Śnieżynka jest też ciekawa. Jaki chcesz kolor? Bo tutaj trochę nam potrzeba tych Już nie pamiętam, ile będzie nam potrzebnych.
Trochę nam potrzeba.
Chyba 3 może.
Pewnie dużo.
3. To bierzesz białe.
To ja może chcę taką białą, jak na moim sweterku gdzieś się znajdą.
Dobra, to bierz chyba 3 białe. Zobaczymy, bo już nie pamiętam. A ja, słuchaj, zrobię żółtą, żeby też właśnie było jakieś takie inne kolorki śnieżynek.
Tu nam położę nasze ten aniołki.
Więc tak, składam na pół ten nasz jeden drucik, rozcinam. Jeszcze na pół. I to będzie takie małe.
Okej.
Można robić takie większe, ale ja tutaj zrobiłam takie mniejsze. I tak.
Ja kiedyś wiedziałam, jak się robi takie super gwiazdy z papieru, ale już zapomniałam. Muszę sobie przypomnieć.
Robimy najpierw taki krzyżyk i zawijamy wokół siebie, tak, żeby powstał właśnie nam, żeby się tutaj nam to dobrze trzymało.
Ale to rozumiem, że każdy trzeba owinąć.
Tak, tak, żeby się to w miarę trzymało. Także nie odpadło.
O!
Jest, tak, dobrze. Później jeszcze dodajemy też to na pół i dodajemy kolejny jeden jeszcze. Też musimy tak zawinąć między sobą jakoś. Nie musi być przez cały środek, tylko na przykład przez jedną jakąś, przez boczną to ramię. I już wydaje mi się, że 5 takich, nie, to jest 6, o. Nam wystarczy. Jak jest gdzieś za długi, to możemy troszkę uciąć.
Chcę powiedzieć, że mi wyszło jakieś takie o. Nie wiem, czy dobrze, ale
O, pokaż. Pokaż. Tak, dobrze ci wyszło wszystko tutaj.
potem tutaj kolejne i będzie
Tak, tak. Tutaj, wiesz co, czekaj, ten możemy przekręcić, z tym zawinąć go, wiesz? To wtedy będzie bardziej.
bardziej równo.
Jest. Też masz równo. To o, widzisz? Tak jest. Mamy taką gwiazdkę. I teraz takie nasze połówki, co mamy właśnie, połówki połówek, jeszcze tniemy na jeszcze mniejsze. I tych już będą dużo, dużo właśnie takich.
Dużo?
Potrzebujemy takich małych kawałeczków. I co robimy? Zawijamy je wokół tej naszej gwiazdki.
Przy każdym?
Przy każdym właśnie tym i robimy takie, raz wystarczy zawinąć. I tu takie właśnie te nasze śnieżynki będą miały taki kształcik, no.
O. Dobra, czyli co, tniemy te pozostałe też na takie małe.
Tak, tak. Tak, na takie małe, czyli zawijamy, owijamy wokół tego i już będzie.
Kolejne. Możemy zrobić naprawdę takie duże te gwiazdki. To będą można zrobić więcej na przykład tych, nie wiem co to jest, kawałków płatka, tak?
To są tak.
Śniegu. No.
Płatki śniegu.
Tak, więc tu na pół i to jeszcze raz i wtedy to są takie małe gwiazdki, a mogą być też większe.
Mhm.
Jestem bardzo ciekawa, jakie Wam wyjdą. Może macie jakieś też inne pomysły właśnie na takie różne.
Trzeba pamiętać, że trzeba trochę tutaj dalej od końcówki, bo się zagina.
Tak, tak. Tak, tak. I tak oczywiście robimy kształt. Zobaczmy. I jeszcze jeden tu.
Mhm.
Ale to jest takie przyjemne, prawda? Do robienia.
To były gdzieś takiej wielkości, prawda?
Tak, tak. No, możesz sobie tak to też rozciąć.
Wystarczą.
O. O, i mi tutaj dwie zostały. To są przyjemne te właśnie, bo tutaj można tylko sobie powyginać i coś fajnego wychodzi. Ja jestem ciekawa, jak Wam wyjdą takie różne. Może właśnie ktoś nie ma drucików i zrobi zupełnie jakieś inne ozdoby i może mnie czymś zainspiruje. Bo Wy, dzieciaki, naprawdę często mnie czymś inspirujecie, więc ja jestem bardzo ciekawa, jakie Wy robicie ozdoby.
Mhm.
I bardzo proszę o różne zdjęcia, żebym ja też mogła się czymś zainspirować fajnym.
Może coś innego będzie?
No właśnie. O, jest taka gwiazdka, sznureczek. Można zawiązać gdzieś właśnie wokół, tutaj na przykład. Ja tak zaplątam wokół tego. O.
O, i jeszcze jeden kawałek.
Tutaj, czekajcie, tak na równi zawiążę. Tak, jeszcze raz, żeby nie odwiązało się i zawiążę tutaj już supełek na górze i będzie można zawiesić. O, tutaj. O ten. I już można.
Moja wyszła taka śnieżna.
Pokaż, jak twoja. No super, fajna. Zobacz, tu jest taka żółta i taka biała. O, no to widzisz, tu mamy tyle takich naszych ozdób, ale można jeszcze też oczywiście zrobić, słuchajcie, też coś z czego?
Rolki papieru, jak z ciocią Malwą, to tylko rolki.
Z rolki papieru. Więc jeżeli nie macie drucików takich kreatywnych, a chcecie coś też zrobić fajnego, zawsze można zrobić takie różne bałwanki z rolek. Można robić różne takie postacie, czy reniferki, czy jeszcze jakieś inne zwierzątka, czy nawet różne pajacyki. A ja pokażę, jak szybko zrobić też takiego bałwanka. To co? Musimy okleić rolkę białym papierem.
Proszę.
Dobrze, to tutaj właśnie zrobimy może razem jednego, czy ty też robisz swojego?
No możemy robić razem.
Bo możemy robić tak, oklejamy, ja sobie tutaj zaznaczę, ile ucinam.
To co, oklejamy? To zaznacz, a ja znajdę klej.
Tak. Mhm.
Tniemy tyle właśnie, żeby móc okleić naszą rolkę.
Ja już tutaj wysmaruję rolkę klejem.
Super. Dobra. Tutaj jest. Więc ten nasz bałwanek to jest jak ktoś ma jakąś taką... Albo może na przykład też ją gdzieś powiesić, nie tylko na choince, ale na przykład gdzieś w pokoju sobie, czy właśnie gdzieś takiego.
W pokoju, przy oknie.
Dobra, przyklejamy. Czekaj, czekaj. Dokładnie, ładnie jest.
Dobra, tylko jeszcze nie cała jest poklejona, żeby się nie ubrudzić.
Dobra. Mhm. Super.
Okej. Tutaj, tutaj, tutaj. Już.
Mhm. Dobra. I teraz pokaż jeszcze, bo tutaj nam został.
Ja już myślałam, Malwinko, że dzisiaj będzie tylko tak, że nie będę mieć poklejonych łapek, a tu proszę, tada!
Nie będziesz. A tu właśnie. Jednak tak, ale słuchaj, bo to są takie fajne rzeczy, że można zrobić coś jeszcze. Bałwanka. Bałwanek jest fajny.
Dobra, ja będę tutaj dociskać.
Tak, ty tam dociskaj. I co? I teraz możemy zrobić jego jakiś szaliczek. Ja tutaj mam taką tekturę falowaną, żeby też było właśnie taki trochę innej fakturki. Więc możemy zrobić teraz może w kolorze właśnie, o, albo na przykład pomarańczowego szaliczka, albo fioletowy szalik, a pomarańczowy zrobimy garnek na głowie.
Dobra.
To czekaj, to ja tutaj tnę taki kawałek. Okej.
Dobra, i ja to pewnie gdzieś będę kleić tu.
Tak, czekaj, pokaż. Starczy nam? Starczy. Dobra, to przyklej tam właśnie.
Dobra. To ja kleję, a ty możesz już ciąć następne.
Mhm. Ja jeszcze utnę kawałeczek tego naszego szalika, który tutaj nam tak zwisa. Właśnie o tu.
Wezmę sobie tylko kawałek kartki, żeby tutaj nam na obrusie nie było kleju.
Mhm. I tutaj będzie zaraz, to będzie... O.
Czyli ja mam dzisiaj kleju, kleju.
Mhm.
Tu. I tak.
Mhm.
O.
Super, trzyma się.
Super, trzyma się.
Dobra.
Zawsze można dokleić potem jeszcze.
Mhm. To tutaj ten kawałeczek, taki szaliczek tutaj właśnie. O, możesz przykleić.
Jaki fajny.
Tak na bok właśnie.
To ja przykleję.
Mhm. Ja szukam oczek dla naszego bałwanka.
Znajdź jakieś fajne.
Powiem ci, które. To mi powiesz, czy wolisz takie, czy wolisz takie, czy wolisz może...
My zawsze jak robiliśmy bałwana, jak byliśmy mali, z kuzynami i z moim bratem, to szukaliśmy takich małych węgielków.
Mhm. Mhm. No tak, słuchaj, takie albo takie, które ci się bardziej podobają?
Te.
Te. Dobra, no to przyklejamy je tutaj właśnie naszemu bałwankowi. O, no wiesz, co się też tutaj można je odkleić, tylko jak jest, to przyklejamy.
A.
O, właśnie tutaj takie jedno oczko, drugie.
O. Drugie nasze oczko. I możemy, z tego robimy garnek.
I co, i z tego robimy garnek?
O, patrzcie, oczko mi wypadło. Oczko wypadło z oczka. To jest mały węgielek. To musimy dać jakieś nowe. Chyba było popsute to oczko, że wypadło. Tu jest jakieś nowe. Takie samo? Mniejsze. <laughs>
No chyba już
Trzeba teraz znaleźć. Może mieć jedno mniejsze, drugie większe oczko?
szukamy, szukamy.
Chyba, o jest.
Może.
Chyba bałwankowi to by nie przeszkadzało, prawda? Bałwanki to są po prostu urocze po prostu, że są bałwankami. Nie przeszkadza im. Teraz nie mamy węgielków, ale możemy je narysować.
Dobra. To ty rysuj, a ja może utnę nam trochę na garnek.
Wiesz co, to zaraz powiem też, jak tam na ten garnek. Rysujemy takie węgielki, mogą być jakimś czarnym cienkopisem, długopisem czy czymś właśnie. I uśmiech też robimy taki z takich mniejszych o, węgielków. O, tutaj muszę. Tak. O, jeszcze tu. Oj, taki szeroki właśnie. To możemy teraz zrobić jeszcze od ucha do ucha.
Taki od ucha do ucha.
Tylko właśnie. I to jeszcze nam zostaje marchewka i garnek. Dobra.
Czekaj, możemy mu zrobić taki duży cylinder?
Zobacz, czy nam starczy tego.
Chyba nie.
Nie starczy nam. To jakiś inny kolor.
Chyba nam nie starczy.
Mamy coś tam jeszcze jakiś inny.
Pum, pum, pum.
Czerwony jest jeszcze, tak?
Mamy czerwony jeszcze.
Ale też chyba nie starczy. To zielony. Zielonego starczy. Będzie taki garnek zielony.
Dobra.
Dobrze, to teraz tak. Musimy też go tak wyciąć, odpowiednią ilość, żeby on tak właśnie...
Żeby nam nie spadał.
Tak, tutaj tyle. Żeby jeszcze zostawić sobie na zakładkę. I przyklejamy też tak, tutaj niewiele, ale tak, żeby nam zjeżdżało na dół i właśnie o, tak się najbardziej tutaj musi się przykleić tylko z górą, żeby nam <laughs> oczy nie zakleiły się, a na dole więcej tego fragmentu kleimy. Czyli najpierw musimy przykleić, wiesz co? Ja Ci pokażę. Samą taką końcówkę tego naszego garnuszka.
Czekaj, ja ci przytrzymam.
O, bo to jest tu, dobra.
Smaruj.
I pokazuję jeszcze raz. Smarujemy klejem taki paseczek na dole. Bierzemy, przyklejamy tutaj tak od góry i jedziemy właśnie dalej tak, żeby tutaj się nam tak skleiło. I mamy.
Trzymamy, to musi teraz trochę ten klej nam właśnie przeschnąć, żeby nam się to trzymało. Dobrze. A jak zrobimy te nasze uszy garnkowe, to takie zwykłe możemy wziąć cieniutkie.
Powiem, że już tak mi się podoba. Ja tu będę trzymać, bo tu się odkleja.
To trzymaj tam właśnie, niech ten klej tam trzyma. O, słuchaj, no właśnie, to musi się jeszcze
O! To właśnie, to trzeba mocno trzymać.
mocno, mocno. O, tutaj kawałek. Ale jak się będzie trzymać. O, trzymamy. To tutaj jest słynny trzymacz <laughs> Sylwia.
Dobra.
<laughs> Mamy trzymacz, a ja robię rączki od garnuszka, czyli wycinamy takie cieniutkie paseczki i też je tak sklejamy ze sobą. O. I zaraz będzie.
Także jak ktoś ma rodzeństwo, to można się podzielić.
Można się podzielić rolami. Jeden trzyma, drugi klei i drugi taki właśnie. To mi się bardziej te palce kleją, a tam się nie chce skleić, prawda? To jest właśnie takie śmieszne. Jeżeli ktoś ma też klej na gorąco, to można klejem na gorąco, ale no nie wszystkie dzieci też mają i robią.
Chyba już.
I teraz tutaj posmarujemy. I słuchajcie, przyklejamy z boku. To jest takie kółeczko, prawda? I zobaczmy, że przykleimy. O, i będzie taki garnek, niech tutaj właśnie.
Obojętnie gdzie.
I jeszcze wiesz, czego nam brakuje? Troszkę wyżej, żeby było równo z dwóch stron.
To trzeba mocno przytrzymać.
Trzymaj. I jeszcze zostaje nam marchewka gdzieś do wycięcia. Czyli ja wycinam, słuchajcie, taki trójkącik. Zaginam tutaj tylko. Tu smaruję klejem. Gdzie ten klej? Ja już mam takie palce poklejone, że już by sama się przykleiła.
Proszę.
O. I zobaczcie, przyklejam tutaj, żeby on miał tak na bok ten nosek. O. I można jeszcze sznureczek dowiązać, albo właśnie przykleić tam od środka sznureczek i już jest nasz bałwanek.
Albo można też tak zostawić i on sobie tak ładnie stoi.
Albo może pod choinką sobie stać, albo możecie właśnie dowiązać sznurek i zawiesić takie bałwanki na choince.
Daj.
Ale cudowne. Malwinko, jeden będzie dla mnie? O, dziękuję. Pięknie. I w ogóle jak szybko wam poszło. I taka ozdoba, i tutaj z drucików kreatywnych. Kochane dzieciaki, czekamy na wasze zdjęcia, może na choince już zawieszone rzeczy. Pokażcie nam, jak pięknie wyglądają. Albo tak jak ciocia Malwa powiedziała, można takiego fajnego bałwanka nawet postawić na stole, na jakiejś szafce. On będzie nam przypominał o tym, jak piękny czas przeżywamy.
Pomodlimy się teraz razem o dobre święta dla każdego z nas, może też szczególnie za dzieci, które chorują obecnie, aby miały w serduszku dużo radości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo,
łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Mocno Was ściskamy i ważna wiadomość na temat pasterki. Chcę Wam przypomnieć, że u nas w Sanktuarium Najświętszego Imienia Jezus są dwie pasterki, jedna dla dorosłych o północy i druga dla rodzin i dzieci. Na tę pasterkę bardzo gorąco Was wszystkich zapraszamy. Ona jest o godzinie 21. Wszystkich chorych, którzy będą w domach, módlcie się z nami, będziemy z radością witać nowonarodzonego Pana. A w pierwszy i drugi dzień świąt oczywiście msza święta dla dzieci o godzinie 10. Ściskamy Was mocno.
Pa, pa.
Pa, pa.